W Fundacji PRO-FIL, gdy realizujemy działania profilaktyczne, poprzedzamy je dokładną diagnozą, diagnozą potrzeb na poziomie klasy, na poziomie szkoły, finalnie na poziomie całej gminy. Tak samo było i teraz w gminie Świerklany na Śląsku. Zajęcia odbywały się poprzez gry i zabawy. Przede wszystkim po to, żeby było ciekawie i zabawnie. Oczywiście nie brakuje też czasu na dyskusję, która ma na celu obalać mity i zmianę postaw, zmianę przekonań. Formy pracy to praca w całym zespole klasowym, to praca w mniejszych grupach, ale też praca indywidualna. Wśród form to również możemy wymienić dramę, rysunek i pracę w parach. Na naszych zajęciach wspólnie z uczniami zastanawiamy się nad skutkami takich zjawisk jak uzależnienie od alkoholu czy od środków psychoaktywnych, czy takich zjawisk jak przemoc rówieśnicza czy zjawisko hejtu. Profilaktyka uzależnień to jednak nie tylko koncentrowanie się na skutkach, stratach dotyczących tych zjawisk, ale przede wszystkim rozwój dzieci i młodzieży, rozwój w zakresie wspomnianej odporności na stres, rozwój umiejętności porozumiewania się w grupie, rozwój zainteresowań czy pasji i umiejętności spędzania wolnego czasu. Po zakończeniu warsztatów z uczniami bardzo ważna jest praca z dyrekcją, z pedagogami, z wychowawcami poszczególnych klas. Tak samo zrobiliśmy w gminie Świerklany, przekazując poszczególnym wychowawcom czy pedagogom rekomendacje do dalszej pracy wychowawczej z poszczególnymi zespołami klasowymi. Trzeba przyznać, że zdecydowana większość dzieci i młodzieży w gminie Świerklany bardzo pozytywnie nas zaskoczyła. Zarówno jeśli chodzi o przekonania na temat uzależnień czy przemocy rówieśniczej, jak i pod kątem umiejętności psychospołecznych. Dzieciaki i młodzież w tej gminie charakteryzowały się bardzo dużym zaangażowaniem i otwartością na nasze propozycje gier, zabaw, czy pracy w grupie, czy pracy w dwójkach. Bardzo nas cieszy, że ilość gmin, które stawiają na profesjonalną profilaktykę, opartą na rzetelnej diagnozie zrealizowaną przez specjalistów, rośnie. Taką gminą jest gmina Świerklany i bardzo dziękujemy Wam za zaproszenie i za możliwość przeprowadzenia naszych warsztatów w Waszych szkołach.
Ponieważ w gminie Świerklany dotychczas nie były przeprowadzane działania profilaktyczne na szeroką skalę, Gminna Komisja do Spraw Rozwiązywania Problemów Alkoholowych Postanowiła takie działania przeprowadzić. Do tego celu wybraliśmy profesjonalistów z Fundacji PRO-FIL z Rzeszowa, którzy przedstawili nam szeroką ofertę przeprowadzanych zajęć profilaktycznych w szkołach. My zdecydowaliśmy się na dwa programy. Pierwszy dotyczy uzależnienia od alkoholu, a także dopalaczy. Drugi dotyczy agresji rówieśniczej. Przeprowadzone zajęcia zostały entuzjastycznie przyjęte zarówno przez uczniów, jak i pedagogów i mamy nadzieję na dalszą współpracę.